Cześć, tutaj Revo, szef internetowej grupy dochodzeniowej, czyli detektyw Revo A K A Skinny Wardęga. W szkole siedziałem w pierwszej ławce, zwrot do kamery, i się opłaciło. Mam takie I Q, że mogłem budować rakiety, a toczę internetowe spory z ludźmi, co ledwo wiążą swoje buty. Możesz próbować coś przede mną ukryć, obrót do kamery, porę wodzenia. W nosie psa znajduje się średnio dwieście dwadzieścia milionów receptorów zapachu, w moim o cztery więcej. Puszczam muzykę, jakbym dochodził, kto zamordował Kennedy'ego, a pierdolę coś o sowach.
<laughs>
Ale najpierw, jeśli szukacie sprawdzonych rabatów, to polecam wtyczkę wtyczka i produkty do koszyczka.
To jest zabawne.
A dla Rewoszmal, zapewne część z was zauważyła, że noszę czarną bluzę. Ale co noszę na dole? Czy w ogóle noszę? Może kalosze? Może pończosze? Brzmi jak mieszanka księgowego z francuskim raperem rapierem.
Ja pierdolę. To jest dobre, no.
Weszę, knuję, kombinuję.
Tu dam lajka.
Moim obowiązkiem jest dokładnie przyglądać się dowodom. Najdłużej patrzyłem na ten z Natsu. Oczywiście z przyczyn detektywi, D D D, D T T, kurwa z powodu dochodzenia, Leny Face, jącze fakty, wymyślam fakt, padł milet różowy, nic nie umknie mojej uwadze, chyba że nie mam okularów.
<laughs> Ja też.
Teraz trochę na poważnie o mnie. W przedszkolu płakałem w cztery K. I już tłumaczę dlaczego.
<laughs>
Urodziłem się z wbudowanym pojemnościowym mikrofonem studyjnym, gwarantującym brak szumów i najwyższą jakość dźwięku. Lubisz, jak jestem w twoim łóżku, widzuszku? Lubisz, jak opowiadam ci do poduszki bajki o niegrzecznych influencerach, a ciebie przechodzą dreszcze, zwrot do kamery, i chcesz jeszcze. Cześć Mewo, jestem Revo. Odleciała bez podstaw, tłumaczenia, ani dostarczenia jakichkolwiek sensownych dowodów. Rebo, sam. Miałem kolegę, ale zanim zdążył się przedstawić, nagrałem film o jego niedoskonałościach. Na drugim spotkaniu już się nie pojawił. O tym też nagrałem film. I nici z przyjaźni. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, napisz, o kim zrobić kolejny film z serii Jestem. A wy co sądzicie? Na to pytanie musicie sobie sami odpowiedzieć. A ja idę nagrać film o tym filmie. Ale jutro. Dzisiaj już le dożyję.
Kurwa, ale ma maczugę, kurwa, Czarek, nie?
Dzisiaj już. Dzisiaj już le dożyję.
No, taka kurwa, no. Poczekajcie, bo właśnie popełniłem taki błąd, kurwa, że skomentowałem cudzą pałę. <laughs> O kurwa, kurwa, jestem skończony. O! <laughs> Kurwa. Nie no, kurwa, jestem... Nie, nie no, nie coming out. Kurwa, no jestem skończony. No nic już nie mogę powiedzieć. Już się odjebało, już tego, już tego nie naprawimy. O, nie no, kurwa, jest niedobrze. Nie szotujcie tego, kurwa, proszę. No kurwa, no przepraszam, no dajcie mi jeszcze jedną szansę. Nie no, dajcie, dajcie mi jeszcze jedną szansę, kurwa, przepraszam.